Witajcie, moi głodni wiedzy przyjaciele. Na wstępie zapraszam do subskrypcji kanału. Dziś zajmiemy się tematem kosmiczne kolizje, zderzenia galaktyk i ich konsekwencje. Zderzenia galaktyk są jednymi z najbardziej spektakularnych i dramatycznych wydarzeń we wszechświecie. Te kosmiczne kolizje odgrywają kluczową rolę w kształtowaniu i ewolucji galaktyk. Chociaż mogą trwać miliardy lat, efekty takich zderzeń są niezwykle znaczące, prowadząc do formowania nowych gwiazd, zmiany struktury galaktyk, a nawet tworzenia nowych galaktyk. W tym opracowaniu przyjrzymy się szczegółowo procesowi zderzeń galaktyk, ich mechanizmom, przykładom oraz konsekwencjom, jakie mają na strukturę i ewolucję wszechświata. Proces zderzeń galaktyk. Mechanizmy kolizji. Zderzenia galaktyk są napędzane przez grawitację, która przyciąga galaktyki do siebie. Kiedy dwie galaktyki zbliżają się do siebie, ich grawitacyjne oddziaływanie powoduje zakłócenia w ich strukturach. Galaktyki zaczynają się deformować, a ich kształty ulegają zmianie. Proces ten może obejmować kilka etapów. Pierwszy kontakt. Galaktyki zaczynają się zbliżać, a ich grawitacyjne oddziaływanie zaczyna zakłócać ich struktury. Przejście. Galaktyki przechodzą przez siebie, co prowadzi do powstawania ogonów tidalnych i intensywnego formowania gwiazd. Konsolidacja. Galaktyki zaczynają się łączyć, tworząc nową strukturę. Stabilizacja. Nowo powstała galaktyka stabilizuje się, a jej struktura ulega wyrównaniu. Dynamika i symulacje. Aby lepiej zrozumieć dynamikę zderzeń galaktyk, naukowcy często wykorzystują symulacje komputerowe. Symulacje te pozwalają na modelowanie ruchu i interakcji galaktyk w skali kosmicznej. Dzięki nim można obserwować, jak różne parametry, takie jak masa galaktyk, prędkość zbliżania się oraz skład materii, wpływają na wynik kolizji. Przykłady zderzeń galaktyk. Zderzenie Drogi Mlecznej z Andromedą. Jednym z najbardziej znanych przykładów zderzenia galaktyk jest przyszłe połączenie Drogi Mlecznej z galaktyką Andromedy. To wydarzenie, które ma nastąpić za około 4 miliardy lat, przekształci obie galaktyki w nową, większą strukturę. Proces ten będzie obejmował pierwsze zbliżenie. Andromeda i Droga Mleczna zbliżą się do siebie, co wywoła silne zakłócenia grawitacyjne. Tworzenie ogonów tidalnych. Obie galaktyki utworzą długie wstęgi gwiazd i gazu. Formowanie nowej galaktyki. Po kilku zbliżeniach galaktyki zaczną się łączyć, tworząc nową galaktykę, często nazywaną Milkomedą.
Stabilizacja struktury. Nowo powstała galaktyka osiągnie stabilny stan po kilku miliardach lat. Kolizje w grupie lokalnej. Grupa lokalna, do której należą Droga Mleczna i Andromeda, zawiera wiele innych galaktyk, które również doświadczają kolizji. Przykładem może być zderzenie galaktyki Trójkąta, M33, z Andromedą. Symulacje sugerują, że te galaktyki mogą również się połączyć w przyszłości, dodając swoją masę do nowo powstałej Milkomedy. Kolizje w gromadach galaktyk. Kolizje galaktyk są również powszechne w gromadach galaktyk, gdzie wiele galaktyk znajduje się w bliskim sąsiedztwie. Gromady takie jak gromada w Pannie czy gromada Koume zawierają setki galaktyk, które często oddziałują ze sobą grawitacyjnie, prowadząc do licznych zderzeń. Konsekwencje zderzeń galaktyk. Formowanie gwiazd. Jednym z najważniejszych efektów zderzeń galaktyk jest intensywne formowanie nowych gwiazd. Kiedy galaktyki zderzają się, ich gazy międzygwiezdne ulegają kompresji, co prowadzi do powstawania obszarów o wysokiej gęstości, w których mogą formować się nowe gwiazdy. Ten proces, znany jako starburst, może prowadzić do powstania tysięcy nowych gwiazd w stosunkowo krótkim czasie kosmicznym. Zmiany strukturalne. Zderzenia galaktyk prowadzą do znacznych zmian w ich strukturach. Galaktyki spiralne mogą zostać przekształcone w galaktyki eliptyczne, a ich pierwotne dyski mogą ulec deformacji. Powstawanie ogonów tidalnych i mostów gazowych między galaktykami jest również powszechne. Te zmiany mogą prowadzić do powstawania nowych struktur galaktycznych, takich jak galaktyki pierścieniowe czy soczewkowate. Powstawanie czarnych dziur. Kolizje galaktyk mogą prowadzić do powstawania supermasywnych czarnych dziur w centrach nowo powstałych galaktyk. Kiedy dwie galaktyki łączą się, ich centralne czarne dziury mogą również się zbliżać i ostatecznie łączyć, tworząc jeszcze masywniejszą czarną dziurę. Proces ten może prowadzić do powstawania aktywnych jąder galaktycznych, emitujących ogromne ilości energii. Redystrybucja materii. Zderzenia galaktyk powodują redystrybucję materii w ich strukturach. Wiele gwiazd może zostać wyrzuconych na odległe orbity, a inne mogą zostać pochłonięte przez nowo powstałą galaktykę. Ten proces prowadzi do powstawania nowych populacji gwiazd w różnych częściach galaktyki. Wpływ na ewolucję galaktyk. Zderzenia galaktyk mają kluczowy wpływ na ich ewolucję. Procesy te mogą przyspieszać ewolucję galaktyk, prowadząc do szybszego formowania nowych struktur i zmiany ich morfologii.
W wyniku zderzeń, galaktyki mogą również przyspieszać swoje starzenie, jako że intensywne formowanie gwiazd prowadzi do szybszego wyczerpywania się gazów potrzebnych do tworzenia nowych gwiazd. Zderzenia galaktyk a ciemna materia. Kolizje galaktyk dostarczają cennych danych na temat ciemnej materii, która odgrywa kluczową rolę w tych procesach. Ciemna materia, niewidoczna dla teleskopów optycznych, wpływa na dynamikę zderzeń galaktyk. Analiza ruchu galaktyk podczas kolizji pozwala naukowcom na badanie rozkładu ciemnej materii i jej wpływu na te wydarzenia. Badania nad ciemną materią. Obserwacje kolizji galaktyk, takie jak słynne zderzenie galaktyk Bullet, dostarczają dowodów na istnienie ciemnej materii. W przypadku galaktyk Bullet, analiza ruchu materii barionowej i ciemnej materii podczas kolizji pozwoliła naukowcom na oddzielenie tych dwóch komponentów, co stanowi jedno z najsilniejszych dowodów na istnienie ciemnej materii. Zakończenie. Kosmiczne kolizje galaktyk są nie tylko widowiskowym fenomenem, ale także istotnym elementem w procesie formowania i ewolucji galaktyk. Zrozumienie tych wydarzeń pomaga naukowcom zrozumieć, jak powstają i zmieniają się struktury w naszym wszechświecie na przestrzeni miliardów lat. Dzięki badaniom zderzeń galaktyk możemy lepiej poznać dynamikę grawitacyjną, procesy formowania gwiazd oraz rolę ciemnej materii w kosmosie. Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia.